Siemanko widzowie, dzisiaj będę wam pokazywać, jak uruchomić kamerkę na telefonie, żeby, no po prostu. Patrzcie, trzeba wcisnąć w tą M-kę, ja ją mam tutaj. M K. No i patrz, naciskam tutaj potem i potem tu jest takie coś. Wciskam na to. No i potem jest kamerka. Akurat jestem przy domu. No i tak się uruchamia, kamer, uruchamia kamerkę. Więc chyba na dzisiaj to już może być koniec, to tak krótko, tak szybko. Ale najpierw będzie trzeba sobie zrobić kanał na YouTube i mieć taką M-kę, jak chcesz na telefonie. No i włączyć w to oczywiście potem i to. No i na dzisiaj to już koniec tego odcinku, więc pa pa!